Zadanie dwudzieste drugie za jeden punkt z matury dwa tysiące dwanaście. Objętość sześcianu jest równa sześćdziesiąt cztery. Pole powierzchni całkowitej tego sześcianu jest równe. Na początku wypiszmy dane. Mamy wzór na objętość sześcianu a do trzeciej. No i właśnie, mamy objętość sześćdziesiąt cztery, więc możemy przyrównać to do wzoru. A do trzeciej równa się sześćdziesiąt cztery. Sześcian zamieniamy na pierwiastek sześcienny z liczby sześćdziesiąt cztery, a wiemy, że jest to liczba cztery, ponieważ cztery razy cztery razy cztery to jest sześćdziesiąt cztery. Zatem krawędź w naszej bryle jest równa cztery, czyli widzisz, tutaj mamy pomocniczy rysunek cztery, cztery na cztery. Teraz obliczmy pole całkowite tego sześcianu. Najpierw obliczmy pole jednego kwadracika, pole jednej ściany. W miejsce A wstawiamy obliczoną czwórkę, więc otrzymamy cztery do kwadratu i to jest szesnaście. Przypominam, to jest jedna ściana, ale wszystkich tych ścian jest sześć, więc wymnażamy sześć razy jedna ściana razy szesnaście i to jest dziewięćdziesiąt sześć. Możemy teraz zaznaczyć odpowiedź w naszym zadaniu. Jest to odpowiedź C.